Witam was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym sprawdzimy teorię do GTA 5, a dzisiejszy film będzie naprawdę mocny, dlatego oglądajcie go uważnie do samego końca, bo oprócz głównej teorii, o której za chwilę wam opowiem, sprawdziliśmy kilka pomniejszych, ciekawych rzeczy i naprawdę pobagowałem grę. A wy lubicie, jak psuję grę? Zanim to wam powiem, co dzisiaj sprawdzimy, a dokładniej w misji Pani Phillips zobaczymy, co matka Trevora robi w przyczepie po zamknięciu jej drzwi. Brzmi ciekawie i będzie jeszcze ciekawiej, dlatego przejdźmy do odcinka. Zatem jedziemy teraz do domu Trevora i miejmy nadzieję, że misja z matką T odpali się od razu, ponieważ jest to dość rzadka misja poboczna. W sumie nie jest to nawet misja nieznajomych i dziwaków, po prostu jest to random quest, który się bardzo rzadko odpala i miejmy nadzieję, że będziemy mieli farta na początku i się wczyta bez żadnego problemu, bo jeżeli się nie załaduje, no to może być mały zgrzyt. Jednak przekonajmy się, jak to będzie wyglądało właśnie teraz. Oho, nie załadowała się na poważnie. No to może być lipa trochę, chociaż zobaczmy, czy na pewno jej nie mamy. Okej, nie mamy, nie ma matki Trevora w środku, w przyczepie, więc spróbujmy się oddalić i zobaczmy, czy się ta misja załaduje. Auto się wczytało, więc podlatujemy z powrotem i nic się nie stało. Jest Ron, okej. Więc lecimy jeszcze raz. To może być naprawdę ciekawy eksperyment, dlatego miejmy nadzieję, że się wczyta teraz. Aha, no to się nie wczytała. Lecimy z daleka i zobaczymy, czy do 3 razy sztuka. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, bo warto, żeby nie ominął was content w moim wykonaniu. I naprawdę nie ma jej? Chyba że się wczytała, ale nie ma na mapie blipa. Jednak powinien być i to jest dość dziwne, że nie ma tego blipa. Okej, no to odlatujemy do 3 razy sztuka, jednak nie w tym przypadku. Inny ficik, ale trzymamy matkę Trevora. No i nic się nie stało. No trochę lipa, ale oddalmy się. Zobaczmy, czy matka się pojawi. Jest! Moi drodzy, mamy to! Pojawiła się misyjka, jak widzicie na mapie mamy znak zapytania, więc po prostu wbijamy do środka. Chociaż na początek zobaczmy, czy przed odpaleniem tej misji ona tu jest w środku. Oho, jej w środku nie ma. No to nieźle, widzowie. Nieźle, że jej tu w środku nie ma. Zanim odpalimy misję, ale oczywiście musimy sprawdzić tą teorię dokładnie. Czyli sobie drugą próbę sprawdzimy, jeżeli przyjedziemy z tym vanem, co ona będzie chciała, z lekami i po prostu nie dostarczymy go do punktu, tylko wlecimy tutaj albo teleportujemy Trevora, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No ale jej nie ma przed odpaleniem misji, co jest już dość dziwne, ale oczywiście musi się wszystko wczytać, więc przekonajmy się. Okej. Mamy cutscenkę.
So, you've done well for yourself.
Mega rzadką. Jest i pani Phillips.
What are you doing here?
Is that how you greet your mother, Trevor?
W ogóle jest pewna teoria, że Trevor tak naprawdę sobie to wyobraził, a jego matka już dawno nie żyje.
So you never walked You never visited.
Well,
I została zabita właśnie przez niego, a nie siedziała w więzieniu.
I bet you never found a girl. Tell me, Trevor, are you gay?
No ale oczywiście to jest tylko teoria, możecie napisać, co o tym sądzicie.
oh.
Is that what this is all about?
No.
I wouldn't care. In fact, I've always wanted a gay son. A son who wouldn't forget about his mother.
But Ma,
But ma, but ma, but ma, nothing. Not a peep. I carried you in here. I fed you. I weaned you. Now look at you. You always were an ungrateful, wretched, sniveling sack of shit of a boy. You know it, and I know it. There was always something wrong with you. Ashamed of yourself. Ashamed of me, of your own mother. I've been here for hours, and have you gotten me a drink or a cigarette or massaged my feet? I'm an old woman, and you in the prime of life. Have you nothing inside?
I am so sorry.
Jeżeli myśleliście, że Trevor jest złym człowiekiem w GTA 5, to pomyślcie, że ta kobieta jest jeszcze gorsza od niego.
There, there, it's okay, son.
I w ogóle dużo osób nie wiedziało o tej misji.
Oh, that's it now.
Też możecie dać znać, czy wy wiedzieliście.
Here I am, old and tired and alone.
Ale to jest ciekawe. A jakbym się tepnął do tej przyczepy, nie wchodząc w znacznik Trevorem, ciekawe, czy ona byłaby.
Exactly. For everything.
Albo jakby to wyglądało.
I'm an old woman, Trevor.
Przekonamy się za chwilę.
I don't got no insurance.
Oh, I got money.
I don't want your goddamn money. Is that what you think I am? A prostitute? Still? You're sick.
What can I do?
I'm in a lot of pain. I need you to get me some more Deludamol.
I can do that.
A lot of them. A truckload, literally. And not those weedy little ones.
Całą ciężarówkę. Nie ma problemu.
The 1,000 milligram ones.
Pani Phillips, załatwimy to. Za chwilę.
And if you find me a gentleman, well, we both know you need a father figure.
I w ogóle jestem ciekaw jednej rzeczy, ale to za chwilę wam powiem. Niech się skończy taka scena. Okej, ona się tutaj kładzie i zobaczymy później, czy ona będzie.
Until I get my
Okej, nie wejdziemy za próg. Drzwi są zamknięte, jak widzicie. Ją słychać w środku, ale jestem ciekaw, co by się stało, jakbyśmy przyjechali tu z policją na przykład. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście taki eksperyment. Czy właśnie policja, czy nie wiem, przyjaciele Trevora. W ogóle czy Ron się tutaj pojawia? To jest ciekawe. Poczekajcie. Ron zazwyczaj tu był. On do nas pisze akurat.
Okej, o wyścigach, ale go nie ma. W ogóle też zniknął nasz quad. Za ukończenie gry. Ej, to jest giga dziwne. Dobra, oddalmy się w takim razie i zobaczmy, czy Ron się zrespi. To jest taka poboczna <laughs> aktywność, ale możecie pisać swoje propozycje w komentarzach, jestem ciekaw. Okej, jest quad, ale Rona nie ma. No dobra, oddalmy się jeszcze raz. Ona tam cały czas jest, było ją słychać. Dobra, druga próba. Tak dodatkowo. Okej, nie ma problemu. I trzecia próba, ale raczej Rona nie ma. Wygoniła naszego przyjaciela. <laughs> Co jest grane i mocne. Dobra, spróbujmy wejść. Nie, nie wejdziemy do środka. No dobra, w takim razie jedziemy poszukać... Aha! <laughs> Okej, nie wiem, co tu się stało. Furgonetki jej i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A wy w tym momencie możecie zasubskrybować kanał, jeżeli już zostawiliście łapeczkę w górę, to dajcie subika, żeby być na bieżąco. To oczywiście was nie ominie kolejny content w moim wykonaniu. Dziękuję ostatnim 10 subskrybentom za to, że jesteście. Czy naprawdę? Zobaczcie, ostatnio szukałem radiowozu. Nie było. Tutaj się odpaliła misja poboczna. No to jest jakaś pina z tego GTA, ale no niestety nie mamy tej ciężarówki, więc jedziemy do kolejnego szpitala, tylko tym razem w LS, bo raczej tutaj tego nie znajdziemy. Czy będzie tutaj ciężarówka, której szukamy? Nie ma furgonety, no i nie fajnie. Ale czekajcie, może będzie tutaj. Nie pamiętam do końca, gdzie te furgonetki się respiły, a ona chyba nam nie wysłała zdjęcia. Nie, kurde, może być lipa z tym. Tak szczerze mówiąc. Spróbujmy wjechać do góry, bo nie wiem, czy do góry się nie respi. Aczkolwiek no, tych szpitali w Los Santos jest kilka, więc poszukamy tych całych lekarstw i zobaczymy, czy będzie ona w środku. Bo jak wiecie, finałem tej misji jest to, że ona znika. Więc dlatego jest ta teoria o Trevorze. Dobra, jesteśmy. I proszę bardzo, jest nasza furgonetka. Tak jak chcieliśmy. Okej, gościu, nie wiem, czego ty pilnujesz, ale tu raczej już nikt nie wejdzie. Po tym jak Trevor się wpieprzył przez ten cały budynek, dobra. Powiedz, że mam Never Wanted. Okej. Aż zobaczę to. Nie mam Never Wantedu, ochroniarz stoi. Bardzo dobry ochroniarz! Gościu, jesteś wspaniały. No dobra, ale mamy lekarstwa i tą furgonetkę. Deludamol. Zawieziemy teraz do niej. Tylko pytanie, czy ja mam tam jechać, czy mogę się teleportować, bo boję się, że coś się zepsuje, więc ja wam walę teraz timelapsa i widzimy się na miejscu, bo nie chciałbym, żeby ona się na przykład zdespawnowała, tak jak to miało miejsce przed odpaleniem misji, po prostu mogłoby jej nie być, dlatego że przelecieliśmy za szybko, a tego byśmy nie chcieli, więc po prostu timelapsik.
Zbliżamy się do naszego celu i miejmy nadzieję, że ona rzeczywiście będzie robiła coś ciekawego za tymi drzwiami, bo jak wiecie, Rockstar lubi w detale i mam nadzieję, że to nie będzie jak przed odpaleniem tej misji, że jej po prostu w środku nie ma, ale być może przez to, że ja po prostu tam wczytywałem tego save'a i ona nie zdążyła się jeszcze załadować, bo model jest w grze i to byłoby dziwne, jakby po prostu jej nie było w środku, ale dobra, jesteśmy prawie że na miejscu, jednak nie wjeżdżamy do punktu. O, nagle moje auto wróciło. <laughs> Niesamowite. Dobra, spróbujmy wysiąść. Wróć do furgonetki, okej, nie wracamy do tej furgonetki. Albo, żeby nam jej nie zespawnowało i misja się nie zepsuła. Gościu, masz farta, że jeszcze żyjesz. Ale dobra, spróbujmy wjechać do garażu. Zobaczmy, miejmy nadzieję, że się misja nie zakończy. Okej. Garaż się otwiera, otwiera. Macie teraz sposób na zapisanie tej rzadkiej fury, bo jest ona mega rzadka. Dobra, zobaczmy, czy teraz nam powie coś ciekawego, ale będzie... <gasps> Co? What the hell? Weszliśmy do środka i już jej nie ma, ale... Ej, to mi teraz zryło łeb, bo szczerze, nigdy nie wchodziłem tak do środka. Mamy rzeczy Trevora, pełno śmieci, ale... Co jest grane? Szafę możemy użyć? Nie, nie możemy. To jest w sumie misja. Ej, to jest za mocne, że to jest otwarte. Nie spodziewałem się tego. A zobaczmy, co się stanie, jak wsiądziemy do furgonetki. Nie dojedziemy jeszcze do punktu, ale spróbujemy właśnie na map editorze zobaczyć, czy ona jest w środku. Jej w środku nie ma. No to nie sprawdzimy, co robi za zamkniętymi drzwiami, bo te drzwi już się otworzyły, czyli musielibyśmy to zrobić po odpaleniu misji od razu. Zobaczyć też, czy ona jest przed odpaleniem tej misji, wtepać się do środka. No dobra, jesteśmy. Wejdź do przyczepy. No nie wejdę do przyczepy, tylko wlecę. A, tu jest punkt. No dobra, to możemy zrobić to lepiej. No dokładniej, zróbmy to tak. Okej, okej. I Trevora dajmy tu. Dobra, jest Trevor w przyczepie. I zobaczcie, że nie ma jego matki. Normalnie nie ma jego matki. Czyli stało się to, co na końcu misji powinno się stać. Po prostu zniknęła. Niczego nie możemy używać oprócz telewizora. My możemy wejść w znacznik i zakończyć tą misję.
I got the meds, Mom! Mom! I got the meds! Mom!
No, albo Trevor może mieć po prostu jakieś urojenia.
Mom!
Jak to Trevor.
Mother!
To też jest bardzo możliwe, że tęsknota i tak dalej.
I ten telewizor w tle. Okej, przełączyło nam na ten, nawet nie pamiętałem, że tak się dzieje. Wracamy na Trevora. Możemy przełączyć? Możemy. Zobaczmy, co on robi. Jest w przyczepie na szczęście. I jestem ciekaw, czy Ron się nagle pojawi. To auto w ogóle stoi w inną stronę. Ten <laughs> opakuje matkę. Ale czy jest Ron? Rona da... O nie, dobra, jest już Ron. W takim razie wczytujemy jeszcze raz save'a. Zanim odpalimy misję, wtepamy Trevora do środka. Zobaczymy, czy jego matka teraz tutaj rzeczywiście będzie. A jeżeli jej nie będzie, to jeszcze nie kończymy tej teorii, obalając ją. Po prostu zobaczymy, jak się odpali cutscenka, zamkną się drzwi, zobaczymy, co ona robi za zamkniętymi drzwiami i miejmy nadzieję, że wtedy nie zniknie, bo to byłoby naprawdę pójście po łatwiźnie. Na Rockstara tak to by nie mogło wyglądać. Jest i z powrotem nasz save'ik, więc musimy teraz odjechać, żeby się wszystko elegancko wczytało. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Nie chcę się teleportować, żeby za chwilę się coś nie odwaliło, jak przedtem. Okej, mamy, jak widzicie, nasz marker na mapie, znak zapytania. W ogóle jak to jest nazwane? Czy to jest standardowo? Nieznajomi i dziwacy. Okej, czyli to jest jednak misja dla nieznajomych i dziwaków, a ja tu myślałem, że to jest randomowy quest, ale jak mamy marker, no to to jest misja. I co? Jesteśmy pod chatą, ale my się nie wpieprzamy w drzwi, tylko robimy tą samą akcję, co przed chwilą Trevora. Wrzuciłem do środka, a dokładniej wrzucamy go tak. I gdzie jest pani Phillips? No jej nie ma tutaj, ale możemy się przebierać jeszcze. No nie, no nie ma jej, nigdzie się nie schowała. Ona stała tu. Zobaczmy, <laughs> taki ciekawy detal. Gdzie telewizor włączony? Dobra. I teraz zdupcmy się tu. Okej. Telewizor dalej działa. Ciekawe.
You've done well for you.
<laughs> Pobagowaliśmy trochę tą misję. Zobaczmy, czy będzie w tle. Tak, jest w tle. Dobra, mogę już pominąć.
That.
Jestem usatysfakcjonowany. I co? Jest w środku. Dobra, jest w środku. Więc wrzucamy siebie do środka teraz. O! Słychać ją głośniej! Dobra, czy jesteście gotowi, żeby zobaczyć, co ona robi za zamkniętymi drzwiami? Myślę, że tak, więc 3, 2, 1 i... Gdzie ona jest? Nie ma jej? Na poważnie? Nie wierzę w to, że jej nie ma. What the hell? I drzwi są... Co? Ej, chyba zbagowałem grę, bo ona się nie odzywa już. To tak nie powinno wyglądać. Ej, zepsułem grę, zobaczcie. Ona się do nas nie odzywa teraz. Ej, dobra, jeszcze chcę zrobić ostateczny test. Jak wlecimy tam na map editorze, bo ją zepsułem przez to, że wleciałem do środka. Okej, tu się coś naprawdę złego dzieje. I... O! Dobra, spróbujmy wlecieć do środka.
No i w środku jej nie ma. I patrzcie to. Drzwi się otwierają i zamykają w sekundę. Ej, powalone. To jest mega powalone. Co ja teraz odkryłem i pobagowałem grę, ale lubicie to. Masz piguły?
What is wrong with you, you
What the hell? Czemu tu jest maid? To jest sprzątaczka z domu Michaela.
Hard to believe you sprang from Hawkins.
I to ona gada.
If you were twice as smart, you'd still be stupid.
Co?
Why, oh, why weren't you drowned at
Ay, qué horror!
I teraz gada normalnie, nie mogę jej zabić.
birth?
Ale oczywiście my to obejdziemy.
Dios mío, qué horror!
Ej, to jest za mocno. I co, nie będzie teraz dźwięku jej w środku? O, teraz jest otwarte! Co tu się stało? Ej, dobra. Uwielbiamy testować teorię, a nie patrzeć, jak ktoś cierpi. Chociaż zależy, jaka to teoria. Wlatujemy do środka i...
No wonder your father walked out on us.
Co jest grane? To jest ona. I patrzcie, to ona cały czas gada. Wystawmy ją tu. Zobaczmy, czy będzie do nas gadała.
Makes a change for me to be the one locked in a small room.
Tak. To jest śmieszne, że ona gada taka stłumiona, stoi koło nas. No dobra, czyli wiemy, że jego matka za zamkniętymi drzwiami pali fajkę. Aczkolwiek to nawet nie jest jego matka.
It's nice here.
Sprawdziliśmy teorię. Wiecie, co jego matka robi w środku, czyli tak naprawdę jej nie ma albo zamienia się w maid, więc ostatecznie nasza dzisiejsza teoria zostaje obalona. Ciekawe, że po jej zabiciu możemy tutaj wejść. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to oczywiście zapraszam was do innych materiałów w moim wykonaniu, a jak na razie, cześć!